Temperatura tu się podniosła w studiu, jak oglądaliśmy ten materiał.
No właśnie, ale dlaczego kobiety częściej wybierają łobuzów zamiast właśnie tych dżentelmenów, spokojnych mężczyzn, przy których możemy się poczuć bezpiecznie? Jest takie powiedzenie nawet, że łobuz kocha bardziej. Czy to prawda, Krzysiu?
O tym porozmawiamy, a nie pytaj mnie. Porozmawiamy z naszymi gościniami. Magdalena Chorzewska, psycholożka.
Dzień dobry.
Małgorzata Kosik, piosenkarka, aktorka, moja znajoma. Poznaliśmy się kiedy, pamiętasz, Małgosiu?
Tak, na basenie.
W Sejmie.
<laughs> W Sejmie.
Na basenie w Sejmie 93.
Tak. 93, tak.
Proszę bardzo, proszę.
Tak. Ja wtedy w musicalu Metro tańczyłam, a tam się masowałyśmy.
Tak, ja wtedy byłem posłem. Akurat Izabela Skierska, Tomasz Karolak, para numer 11.
Dobra. Oto my.
Tak, oto my. No właśnie, czyli jesteście bardziej team łobuz, czy taki grzeczny, miły chłopak? Jak to jest z wami? Małgosiu, może tak.
Mogę pierwsza? Do 50. Nie, dobra, do 40. Do 40 łobuz. <laughs> Później troszeczkę zmądrzałam i zaczynałam wybierać bardziej takich spokojnych, stabilniejszych, którzy nie robili mi rollercoastera takiego.
Ale pozwoli, tak, zapytajmy właśnie Izę.
A ja chciałam Izę zapytać.
Proszę.
Ja jeszcze jestem w takim razie Team Łobuz też, zdecydowanie. Nie wiem, czy stety, czy niestety, ale jakoś wydaje mi się, że z wiekiem już mądrzeję, ale jednak wybieram tych łobuzów. No.
No dobrze, ale jeszcze nie masz 40, więc ja się chcę zapytać Magdy, jak to jest, że do pewnego wieku jesteśmy team łobuz, my jako kobiety?
A jesteście?
Ja bym w ogóle nie słuchajcie, ale ja bym nie dzieliła na takie skrajności, bo tych łobuzów też jest dużo i różne są przypadki.
No,
Natomiast prawdą jest, że my poszukujemy doznań, wrażeń, spontanu, emocji. No i wiadomo, że taki ugrzeczniony mężczyzna no nie dostarcza tych emocji, bo on po prostu jest przewidywalny, spokojny, miły i w zasadzie wiadomo, co się tam wydarzy.
Taki miły.
No a ten łobuz, jak już go nazwaliśmy tutaj, no jest, idzie jak po swoje, jest pewny siebie, jest, no, są spektakularne jakieś wyjazdy, prezenty często, dzieje się tam. W związku z tym no, my poszukujemy właśnie tych doznań i to jest uzależniające.
Właśnie, a czy to można rozumieć tak, że na poziomie jakby tak umysłu i analizy, no to ten miły, grzeczny, taki stabilny, jakby wiemy, co nas może spotkać. Czy to biologia decyduje o tym i nasza prehistoria emocjonalna od milionów lat budowana, że kobiety jednak wybierają tych tak zwanych łobuzów?
Byłoby to zbyt duże uproszczenie, bo ja myślę, że to są czynniki biopsychospołeczne. Ale ta biologia ma tu dużo do powiedzenia, no bo wiadomo, że jak my się z tym łobuzem spotykamy, to tam ilość dopaminy po prostu nas zalewa. My się od tego właśnie uzależniamy, to jest przyjemne. Do czasu oczywiście, no bo wiadomo, że z łobuzem bywa różnie i on też łobuzuje w stosunku do nas. Z drugiej strony jeszcze powiem, że też ten łobuz, on ma takie cechy, które możemy jako kobiety kojarzyć z siłą,
On mnie obroni, on będzie tak.
Z pozornym bezpieczeństwem, bo tam jest niebezpiecznie. Natomiast to nas po prostu kręci.
Gosiu, ty byłaś w teamie łobuzów, ale później przeszłaś do teamu bardziej takiego bezpiecznego.
Tak. Znaczy wybieram bezpieczniejszych mężczyzn, ale wcześniej zdecydowanie byłam w teamie łobuzów.
Dlaczego?
No bo to jest góra dół, góra dół, tak?
Roller coaster emocjonalny.
Nigdy nie wiesz, czego się po nim spodziewać. To jest po prostu tyle, że to w pewnym...
To nie jest męczące?
Wiesz co, jest męczące do pewnego momentu. Jak już się tak mocno zakochasz i wtopisz na maks, to już ci zaczyna to przeszkadzać. Natomiast na początku znajomości jest to wręcz fascynujące i bardzo szybko się angażuje kobieta w takiego mężczyznę. On jest postrzegany jako taki zawadiaka, taki trochę...
Rycerz na białym koniu.
Taki, nie, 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 to nie ta bajka.
<laughs>
<laughs>
Ale Gosiu, jest coś takiego, że taki łobuz to tak emocjonalnie, on tak odpycha i przyciąga, i odpycha, mówi stop i przyciąga. Jest
To uzależnia.
On pojawia się i znika. To chodzi o to, że on pojawia się, znika, nie ma go 2 dni i nagle co tam u ciebie? W ogóle jakby się nic nie stało, <laughs> tak.
I róże, i prezenty.
Często, często jest tak, że rzeczywiście jak nawet narozrabia, to udaje, że się nic nie stało, ale od razu prezenty, wynagradzanie. Tak, i to nas uzależnia bardzo.
Para numer 11, Izabela Sierska, Tomasz Karolak. Iza, czy taki grzeczny, miły to jest nudny i czy ten temperament w życiu przekłada się potem na to przyciąganie na parkiecie?
W ogóle mi się bardzo spodobało stwierdzenie, że mamy różne typy łobuzów, prawda? Więc nie mówimy o takich totalnie toksycznych osobach, ale rzeczywiście o tych łobuzach takich, którzy mają ten temperament, mają ten ogień, że nie jest nudno.
No. I uśmiecha, zobacz, uśmiecha się.
Ja właśnie też tak myślałam, że ja się będę teraz cały czas uśmiechać, jak o tym mówię, ale też to wynika z tego, że jednak ja jestem tancerką, a ten temperament na parkiecie musi być. I też może przez to właśnie wybieram takich facetów. Aczkolwiek uważam, że ten łobuz zawsze ma jakąś tam drugą duszę, może romantyczną i może to też jest coś, co my odnajdujemy, dosyć interesujące.
O, to błąd, bo wtedy w tym
Błąd.
No dokładnie, na terapię.
łobuzie widzimy tego romantyka.
To błąd.
Słuchajcie, to jest tak, bo dziewczyny powiedziały, że zmądrzały później. Nie, no my po prostu na bazie doświadczeń już wiemy, że do życia to potrzebujemy kogoś w miarę przewidywalnego i bezpiecznego. Więc my dojrzewamy i wybieramy dojrzalszych mężczyzn, ale chcę powiedzieć, że ci ugrzecznieni nie są ciekawi, ale ci kulturalni, męscy, asertywni jak najbardziej tak. Nie trzeba być łobuzem, żeby być zawadiaką, żeby mieć świetne poczucie humoru, żeby mieć swoje pasje i żeby mieć to coś.
Mhm.
O, to prawda.
A ja jestem bardzo ciekawa, Iza, bo ja jak patrzę na Tomka Karolaka, dla mnie on jest takim łobuzem. Czy on jest łobuzem, czy jest romantyczny? Na parkiecie?
Jakbym powiedziała, że nie jest łobuzem, to bym <laughs> skłamała. Jest łobuzem, ale właśnie widzę, szczególnie w trakcie, jak ten program trwa, coraz bardziej tą taką delikatną stronę też Tomka.
i to wszystko, co gdzieś tam leży głębiej. Więc to jest dosyć interesujące, bo parkiet i taniec sam w sobie bardzo potrafi wyciągnąć różne osobowości z ludzi, bo przecież my nie tańczymy jednego rodzaju tańca. My mamy i standard, i łacinę, i mamy romantycznego walca, i mamy zmysłową rumbę, ale nawet w tej rumbie właśnie fajnie jest zobaczyć tę miłość, ale jednak z takim jakimś zawadiackim spojrzeniem.
Tak, to zapraszamy. Te spojrzenia zobaczycie w Tańcu z Gwiazdami w niedzielę 5 minut przed godziną 20. Wyjątkowy odcinek, gdzie będą tańczyli nasze pary te najsłynniejsze choreografie ze wszystkich edycji i tam będzie błysk wokół Tomka Karolaka, ale dla mnie takim teraz miłym gościem, który ma ten błysk wokół, jest chociażby Rafał Maserak.
Ale też łobuz.
A no właśnie, prawda?
No
Miły, ale łobuz,
No, Gosiu,
właśnie, łobuz.
dokładnie.
czy ty coraz bardziej cenisz ten spokój w związku bardziej niż to odpychanie, przyciąganie, niż ten błysk wokół łobuza? Jak to jest teraz?
Cenić to ja sobie mogę, <laughs> a serce później podpowiada mi zupełnie co innego, ponieważ no, ja też jestem tancerką i ja potrzebuję tego ognia. Lubię ten błysk wokół mężczyzny, lubię ten zawadiacki uśmiech.
Ale grzeczny też da ogień ci.
No tak, ale ten kto ma ten, to jest taki trochę inny ogień,
To nie jest tak gorący płomień, tak?
Słuchajcie, aż się ciśnie, że dobra zabawa się
inny błysk.
No.
kończy płaczem często, słuchajcie.
Dobrze, ale rozkręćmy, bo może być łobuz, ale może już być toksyk.
Mhm.
Magdo, gdzie właśnie jest ta granica, kiedy
A właśnie, dobrze zapytałaś.
Słuchajcie.
mamy łobuza, który właśnie taki jest łobuzerski i to nas rzeczywiście kręci, ale w pewnym momencie ten łobuz tak naprawdę może być toksykiem.
Dobrze się mam tutaj, nie?
Jak to rozpoznać?
Nie no, słuchajcie, w momencie, kiedy jesteśmy z kimś i gaśniemy i rzeczywiście to takie znikanie na noc, na 2 dni, na tydzień, to bardzo rozwala w ogóle tak psychikę człowieka. Nie mamy tej stabilizacji. Czujemy, że jesteśmy zaangażowane w relację z kimś, kto po prostu nas rani i krzywdzi. To już nie jest taki miły łobuz, tylko to po prostu mamy do czynienia z dosyć taką no, niedobrą relacją dla nas.
Mhm.
Więc warto gdzieś tam też mieć na uwadze siebie, swoje potrzeby. I tak jak powiedziałam, do pewnego momentu to jest świetna zabawa, bo to jest ekscytujące i my naprawdę gdzieś mamy taką potrzebę trochę szaleństwa i właśnie często młodsze kobiety bardziej, a te kobiety bardziej dojrzałe już jednak właśnie chcą, no myślą o tym, żeby może z kimś rodzinę założyć, żeby może z kimś kredyt hipoteczny wziąć, żeby spłacał raty, żeby wracał dokładnie, żeby wracał do domu, żeby pracował, zarabiał i żeby tabun innych zafascynowanych dziewczyn za nim nie biegł.
A on nie spłaci, bo zniknie.
Ale ja myślę, że jeszcze są kobiety, które w wieku 20 lat wyszły za mąż, miały statecznego, fajnego, a po 20 latach znudziło im się i szukają łobuza i jadą sobie na wakacje, poznają i myślę, że też szaleją.
Szukają łobuza.
I to są te kobiety, które po prostu po 40 poczuły wolność I że mogą więcej.
Tak też bywa.
Też mi się
Natomiast one są chyba bardziej podatne wtedy na takiego łobuza.
Tak, ale też mi się wydaje, że to jest nasza energia, którą my same jako kobiety dajemy facetom, że później przyciągamy tych łobuzów, bo to nie jest tylko tak, że każdy facet to jest łobuz i my sobie go wybieramy po kolei, tylko coś musi być w nas właśnie takiego szalonego, że jednak te osoby też my przyciągamy.
Czy to nie jest tak, że wiąże się to może z dzieciństwem, gdzie mieliśmy, nie wiem, niedostępnego tatę, który no, nie okazywał nam uczuć i na przykład my zabiegałyśmy o te uczucia, w związku z tym chcemy teraz mieć łobuza, o którego uczucia będziemy zabiegać.
O którego zabiegamy.
To akurat, przepraszam.
Jak już powiedziałam, nie, to są czynniki biopsychospołeczne. Jak popatrzymy sobie na te czynniki właśnie takie psychologiczne typowo i relacyjne, to nie jest w prostej linii, jak tata taki był, to ja tak mam. W ogóle jeżeli rodzic czy bliskie osoby nie kochały bezwarunkowo dziecka, tylko raz było tak, raz tak, było nieprzewidywalnie, nie było bezpieczne środowisko domowe, no to wtedy trochę łatwiej nam wchodzić w to niebezpieczne środowisko w przyszłości i też szukać takich relacji, które są niestabilne, nieosiągalne, niepewne i czasami są fajerwerki, a czasami jest duża niepewność.
A Gosiu, miałeś kiedyś takiego łobuza, który stał się grzecznym, albo może miłego, który stał się łobuzem?
Zawsze mi się wydawało, że ten łobuz będzie ugrzeczniony, jak mnie pozna lepiej.
Ja go naprawię.
<laughs> Ja go
Ja go
<laughs>
naprawię, ja go zmienię.
zmienię, ja go zmienię.
Naprawisz go, moja miłość go zmieni.
Tak, moja miłość, moje gotowanie przez żołądek do serca.
<laughs> Tak, do serca.
On tak, a później się okazuje, że stawałam się nudna dla niego.
<laughs> Jak ja to znam.
No.
<laughs> I łobuz, tak, i łobuz szedł dalej po prostu po łobuziarę.
Wilka ciągnie do lasu.
Już najadł się i poszedł.
Tak, najadł się i poszedł. <laughs>
Słuchajcie, no bardzo dziękuję. Miło tak posłuchać było waszej rozmowy tutaj.
Prawda? Ja też mam wrażenie, że nasz Krzysztof, który być może wtedy na basenie sejmowym był może nawet trochę łobuzem, ale ja myślę, że teraz taki staje się udomowiony,
Był łobuzem. <laughs>
Jest...
ugrzeczniony.
Ja...
I ja, jak teraz wyciągasz te wszystkie płaszcze, kurtki na zimę, to na przykład ja wiem, że to ty w domu je wszystkie odświeżasz.
To prawda akurat.